O, to jest piątek, piąteczek, piątunio. Chłopaki wzywają nas. Tak, do roboty z powrotem. Musimy zrobić piątą noc we FNAFie Doom. To ja was witam, moi drodzy. Kolejny odcinek Urokiego Dogiego Baby. I dzisiaj powracamy sobie do Five Nights at Freddy's Doom, aka FNAF 3 Multiplayer. Najwidoczniej nie starczył nam ostatni wpierdziel od Springtrapa podczas tej czwartej nocy, dlatego zabieramy się dzisiaj w końcu za noc numer 5. I może zszokuje jednych, może drugich nie, nie jest to ostatnia noc w tej grze. Ale poziom trudności oczywiście dalej szybuje do góry, Springtrap już naprawdę bardzo mocno oszalał, a nasz cel pozostał ten sam, czyli musimy dotrwać do 6 AM. Ale zanim zaczniemy, oczywiście ty, drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego świetnego odcinka z FNAF Doom 3 na tym kanale, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. A jak wam się podoba materiał, to zostawcie bardzo dużo mocnych łapek w górę pod materiałem, a poniżej w sekcji komentarzy zostawcie komentarz o treści #chaos dla zasięgu. A ja, jak zwykle oczywiście wam życzę miłego dnia oraz miłego oglądania.
Piąta noc, FNAF
Piąta.
Fuck.
Doom, FNAF 3, Springtrap dostanie ADHD i będzie chciał nas dorwać.
Fuck. <coughs> Oh, fuck.
Czy można to nazwać piątek, piąteczek, piątunio we FNAF 3?
Nie, nie ADHD, przepraszam, wścieklizny.
Może być piątek, piąteczek, piątunio, tak.
No, w sumie, no, piąta noc.
Jak on będzie działał, tutaj nie chcę wiedzieć nawet.
Uff. Aż się boję. You've joined the Chucken and Max Player.
Biorę łom od razu. Biorę łom.
No, ja chyba latarkę.
A mnie nie ma. Ja jestem loading.
Nie wiem. Ja też loading.
Ja też jestem loading. 2, 1, jestem.
1, go. Oh god.
Noc 5. Dobra, dobra, szybko, szybko.
Oh god.
Crowbar, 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 crowbar.
No musimy znaleźć.
Crowbar.
Latarka.
Ale tu będzie ciężko. Przecież ja znowu padnę od razu.
Rocky, on tam jest, on tam jest, on tam jest!
Może w nocy piątej nie ma crowbarów.
Uważaj.
Dobra, jest latarka.
Ej. Nie ma crowbarów.
Latarkę mam tylko.
Tylko jak przed nim uciekać?
Nie gadaj.
Nie ma crowbarów!
Nie gadaj. Dobra, my musimy być rozdzieleni, nie możemy się trzymać razem.
O, o.
O, jest, są crowbary!
Są?
Są?
Tutaj, Rocky, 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 tu, tu, tu. Masz, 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 bierz.
Dobra, nie możemy się panowie trzymać razem.
Why?
O, cześć. Bo on wtedy będzie gonił.
<laughs>
No siema, kolego.
Spierdzielaj!
Nie, to jest Freddy,
Spierdzielaj!
Już się wkurzył?
to był Freddy, to był Freddy, okej.
Jak? To był Springtrap!
To był Freddy. Nie, to był Freddy, zaświeciłem na niego i zniknął.
Really?
O dobra, tylko że jest taki
Tak.
A Spring jest tutaj.
problem, bo nie wiem, czy nie lepiej latarkę mieć. Jednak czasem.
Nie.
Na haluny lepiej latarka, na Springtrapa jedynie łom.
No.
To ja będę odpędzał haluny.
Dobra.
Idzie.
Idzie, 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 idzie.
Fuck.
Idzie, idzie, idzie.
O, balon śmieć. Jest blisko, jest blisko, jest blisko, jest blisko, Rocky.
Balon śmieć?
Ja już polazłem.
Zrobiłem high, zrobiłem high.
Słyszę go, słyszę go, słyszę go, słyszę go.
Ja też.
Uciekam stamtąd.
Zrobiłem high, zrobiłem high.
Cześć, cześć, Rocky, jestem obok ciebie.
Okej, okej. Dobra, jestem w wencie.
On tam będzie szedł, uważajcie.
Idzie, idzie, fuck.
Po lewej?
Idę sobie po tę stronę, tam gdzie Max. Kogo zauważył?
Kogoś złapał, kogoś zauważył.
Na pewno nie mnie, on po prostu się chyba zdenerwował.
Nie wiem kogo. Mnie też nie. Balon śmieć!
To ja się to ja go puściłem.
O! Dobra, audio, napraw audio.
Audio idziesz zrobić, dobra.
Bo robię, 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 robię. Chrońcie mnie. Macie łomy!
O! On tu idzie!
Ventilation!
What the fuck?
Oh shit! Idzie do ciebie, Chucken!
Bo się zaśmiałem.
Rób wenta! Rób wenta,
Bo zaśmiałem, bo
Ja robię, ja robię,
rób wenta!
zaśmiałem, bo zaśmiałem.
ja robię.
Dobra, rób wenta, rób wenta, rób wenta.
Zrobię, zrobiony.
Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git. Ole muza.
No, jaka epicka! Oby nie było copyrighta.
Jop, jop, jop.
Where is he?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, pierwsza godzina już jest.
Marioneta! Marioneta, Rocky!
No świecę na ciebie, świecę na nią!
A jest faktycznie marioneta.
Dobra, znik. O! Złapał mnie raz! Złapał mnie raz!
Co, on się tepał?
Łap, wstawaj, zesrałeś!
Czemu cię złapał? Czemu dajesz się złapać? O god.
Bo marioneta mnie z ten...
O, idzie tu.
O, o.
<laughs> Idzie. Idzie.
Nie mogę zostać złapany drugi raz.
Oj, idzie tu.
Dobra, dobra. Ja idę sobie na drugą stronę.
Idę z tobą, Rocky, ja mam latarkę.
Balon śmieć był.
Będziemy się ten...
Ej, balon zabrał mi łom!
Tak, balon zabiera, balon zabiera.
Zabrał ci... O, o.
Rocky, masz łoma.
Ale w którym momencie go zaatakować?
<coughs> No jak on będzie przy tobie.
Jak będzie blisko, łom ma duży zasięg.
Okej, okej, jak będzie bardzo, bardzo
Cześć, stanę tu.
Elo, ziomek.
blisko.
Ć, ć, ć. Idzie od lewej.
Mhm.
Idzie od lewej.
Ja uciekam sobie stąd. Ciekawe, jak tutaj właśnie działa to sprintowanie i tak dalej, czy... No i już.
O fuck.
Nie, to był Foxy.
Gdzie jest łom?
Zlikwidowałem go. Co tam jest?
Dajcie mi łoma. Dobra, biorę latarkę.
Idzie gdzieś, idzie gdzieś.
O fuck!
O! Wziąłem go.
W ogóle kamera się trzęsie, jak on...
A! Co jest?
Złapał cię?
Zabił mnie! Nie widziałem go nigdzie!
Przez ścianę?
Nigdzie go nie widziałem, przez ścianę mnie
Norczakiem!
Chica za nami, Chica tam była.
złapał jakby.
O, idzie, idzie.
Oświetliłem.
Fuck. Ej.
I tak jakby, kurna, chłop mnie przez...
Ej, nie słychać go.
What?
Balon śmie... A tu Chucken padł.
Chucken padł, no. Audio, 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 audio.
Okej. Ja nie wiem, kiedy używać tego audio.
Wentylacja, chłopaki.
Już idę. Nie wiem, kiedy tego audio używać. W jakich momentach.
Też nie wiem.
Dobra, robię wentylację.
Ej, czemu do maska Foxy'ego się świeci? Aaaa!
Czy on cię zaatakował?
Fuck off!
Co?
O, nie!
Zaszarżował?
On się pojawił nagle przy mnie! Czekaj, kuźwa!
Co ja?
<laughs>
<coughs> O, się przestraszyłem, ja pierdzielę.
Jo, jaka muza nagle! O, o.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Jest gdzieś menu.
Where is he?
Nie wiem.
Z to jest to.
A!
Q, R.
Zostaw mnie!
Chucken rozsypany tu.
No rozsypał się, no.
No właśnie ja chcę zobaczyć, czy ja mogę się ożywić jakoś.
Odżywić. Odżywkę weź.
Tak.
Za bobusy.
Ale nie wiem gdzie, nie wiem, nie widzę tego menu.
Znaczy podejrzewam, że nie ma i tyle.
Gdzie on jest jakiś wolniejszy tej czwartej nocy? What the fuck?
Nie mów, nie mów, zaraz będzie pewnie... Hi!
Hi!
Uspokoiłem go chyba.
Chucken, wyjaśnij mi od razu, póki w miarę jest spokojnie, kiedy używać...
Gdzie są łomy?
Jak go słyszysz blisko,
Fuck.
Idzie tu.
użyj ten śmiechu i uciekaj.
Jak będzie przy tobie? Marioneta!
Jak będzie przy nas, dobra.
Nie daje się rozwalić!
Teraz Max, zaświeć!
No świecę na nią i nie da rady, patrz, widzisz? O, dobra jest.
O, i widzisz? Teraz zniknęła.
Where is he? Where is he?
Idzie za nami.
Za Rokim.
Where is he?
Za mną.
Where is he?
O, Chica się pojawia.
Oh fuck!
Chica.
Fuck.
Rozwaliłem ją.
Hello?
Zrobiłem hello.
Dobra, idę audio zrobię.
Ja chcę się odrodzić. Sadgę.
Jest git, jest git, jest git. Idzie.
Robię audio.
Nie ma więcej łoma żadnego.
Uuu.
O, chica. Dobra, rozwaliłem chikę.
Właśnie jestem zdziwiony.
Zrób, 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 zrób. O fuck. Idzie tu. Jak się kamera trzęsie, jak on jest blisko.
No.
Ta.
Marionet.
Co on się tak nagle Wentyla robię.
Nie wiem. Ventilation, rób, rób.
Uuu.
Jest blisko, jest blisko, jest blisko.
On nie jest jakiś... Czemu on nie jest taki szybki jak wtedy?
Jest blisko, uważaj!
Dobra, zrobione.
Rób hello, rób hello.
What?
Ale nie miałem trzęsienia ani dźwięku, że on gdzieś tu jest.
Ej. A.
Czemu on jest teraz taki wolny?
<laughs>
Why?
Poczekaj, zaraz, zaraz przyspieszę, zobaczysz.
No. Spokojna głowa, kowboju.
Ej, jakby audio go uspokaja chyba.
No to też tak zauważyłem, faktycznie.
Ta.
Trzeba kilka razy audio zrobić i go uspokoisz wtedy.
A no? On wtedy tak zapomni o tobie.
No. Tak to chyba działa.
Jest... Tam sobie idzie, dobra, no.
Idzie, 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 idzie.
Nie ma odrodzenia.
Okej, wkurzył się.
O fuck.
O to co, zaraz znowu.
Chyba jest szybki. Chyba jest szybki.
Łe. Nie, nie jest szybki.
O, jest!
Jest?
Zrobiłem audio. Jak?
I chyba się zatrzymał.
Okej. Jeszcze jest audio do zrobienia, w razie czego nie padło. Ej, jeszcze uspokoił szybko! Ej, to jest metoda walki z nim!
Wow.
Audio.
Wow.
Audio musimy!
Trzeba robić audio.
Czyli trzeba przebiegać obok miejsc z audio.
Chucken!
Czego?
Jak tam twój odcinek?
Zarąbiście, oglądam was normalnie.
<laughs> No, cześć do widzów.
Nie wiem, gdzie on jest.
Ja też nie wiem, ale to dobrze, on pewnie zaraz w tym długim korytarzu się pojawi.
O!
O!
Dobra, Fredosław, rozwaliłem go. Idzie. Po prawej. A!
Tak jest. A to nie był Boniacz?
Audio, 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 audio.
A nie, to był Springtrap.
Nie. To był on, to był on, to był on, to był on, to był on.
Ale czemu on teraz tak nie szarżuje jak wtedy czwartej nocy?
Rób audio, rób audio.
To mnie zastanawia.
Oh my god! Foxy.
Gdzie on jest?
Idzie za mną.
On tylko teraz tak chodzi.
Idzie za mną. Idzie za mną.
Gdzie jesteś? Ja jestem przy tym, od ventilation jestem przy tym audio.
Robiłem. O god. Zabrakło audio już. Nie ma audio. O, marionet. Marionet!
O fuck, trzeba tego audio. A! Mangle!
Marioneta!
Mangle! Mangle!
Maxa ma.
Marioneta mnie złapała!
Nie, to marioneta złapała Maxa.
Mangel, ty!
A, Mangle też tu jest.
Hello? O, robisz audio. On idzie do ciebie, Rocky!
Tak, jest przy Rokim.
Idę wentylację zrobić. Robię wenty, robię wenty, robię wenty, szybko!
<laughs> Walnąłeś go łomem?
Nie wiem.
Nie, nie walnąłeś go łomem.
Rób, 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 rób. Dobra, wenty zrobione.
Ja ciemność widzę.
Uważaj, Rocky, uważaj, on tam idzie do ciebie. Idzie do ciebie! Uspokaja go to, tak!
No come on!
A!
Jakim cudem to...
To go uspokaja. Dobrze, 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 dobrze.
Zawaliście!
Znamy już pattern.
Ja jeszcze prawie na mangla wpadłem tam na scenie. Tu mnie prawie...
Mangle chyba się pojawia. Idzie. O god.
Oj, to tak szybko.
O, wentami idzie! Jest, idzie wentami, trzeba robić hello.
Ale czemu nie szarżuje?
A to nie, za szybko chyba.
Dobrze, zatrzymał się. Albo nie.
No nie.
Foksiarz. Gdzie on idzie? Muszę zobaczyć. Wentami. Nie, zatrzymał się znowu.
Ta noc piąta jest o wiele łatwiejsza niż było w czwartej.
No! O,
Czemu
Bez jaj.
wentami!
tak jest?
Idzie wentami, idzie wentami, idzie wentami. Dobra, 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 dobra. Chyba idzie za mną. Tak, idzie za mną.
Idzie za Maxem.
Rób hello, rób hello.
Dobra, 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 właśnie chciałem tak poczekać.
Dobra.
Dobra, idę do audio, zrobię.
On tam jest blisko, uważaj. Albo nie, dobra, idzie do mnie. Idzie do mnie, dobra,
Wy to na
Fuck,
idź do audio.
luzie przetrwacie.
marionetka!
Marionetka.
Shit.
Ale...
Marionetka Rokiego goni.
A, no złapała jednak mnie! O, jaka hamuwa.
Kurde, nie dam rady teraz do audio iść, bo on za mną leci.
Ja jestem pod audio. Zatrzymaj go.
Idzie za mną. Nie mam jak na razie. O, zatrzymał się, rób audio.
Robię audio.
Dobra, rób, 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 rób.
Uuu.
Będzie
Nice.
Oj, on się Max nie zatrzymał.
git, będzie git, będzie git.
On idzie cały czas.
Aaaa!
On idzie, tylko nie ma dźwięku. Nie wiem czemu.
No!
Nie ma dźwięku, chłop?
Nie ma dźwięku, jak chodzi.
Ta. O, jak skoczył!
Hello.
Hi.
Max, on skoczył do ciebie!
O matko.
O, o.
Ej, nie chcę się zatrzymać teraz!
Czemu jest on cooldown?
Uważaj!
Użyłem, idealnie!
Dobra. Zatrzymałeś go, dobra, dobra.
<laughs> Ale fort!
Ventilation,
Wentylacja,
Aha.
ventilation.
chłopaki.
No dobra, kółko zrobimy zaraz i...
Ale on skoczył, widziałem.
A! Jezu!
Złapał cię?
Złapał cię Rocky raz?
Zaatakował mnie, no. Ale mnie zjumpscarował.
Where is he?
O fuck.
Where is he?
No bo on teraz jakoś tak skacze.
Where is he? Robię,
Robię.
I nie
A.
albo rób, dobra, robię.
wydaje dźwięku.
O fuck. Mangel! Dobra. Uważaj, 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 uważaj. Idzie.
O, teraz wydaje dźwięk.
Idź do audio, idź do audio.
Mhm. O karamba.
On się zatrzymał, zatrzymał się, zatrzymał się, zatrzymał się.
Ewentualnie znowu idzie po cichu.
Oh god.
Idzie po cichu, nie?
Robię, robię.
Aaaa!
Tak, idzie po cichu.
Rób! Nie, słychać go, słychać go, słychać go.
O, teraz tak.
<coughs>
Gdzie jesteście?
W arkadę. A! Mamy audio? Mamy audio, dobra.
Mhm.
Hello?
Użyłeś? Okej.
Użyłem, użyłem.
Siema.
Hi.
<laughs> Ej, jest piąta.
Ta.
Cicho, cicho, cicho.
Jest możliwe, że jeszcze szóstą noc będziemy w stanie przejść.
Idzie.
Ale znowu nie zginę pierwszy.
Go! Go, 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 go.
Ale kamera mi pada.
Robię hello, robię hello.
Oho.
Where is he?
Muzyka jest.
Where is he?
Nie wiem.
Where is he? O, chica, dobra, rozwaliłem chikę. Idzie tu, jest, widzę, widzę.
Za Rokim! Za Rokim!
Dobra.
Idę robić audio.
Audio.
Idę, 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 robię, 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 robię.
Kurde, nie mogę oglądać siebie.
Mhm.
O kurde, mam coś, mam jakiegoś gościa tutaj. Nie wiem, kogo mam.
Nie masz nic, Max.
Okej, uspokoił się, nice.
Nie? Nie do końca.
A on tak jakoś dziwnie skacze.
Ty masz jeszcze łom, więc możesz go pizgnąć.
Wcześniej czwartej nocy szarżował jak posrany.
Idzie tu?
A teraz jakby łatwiej go odeprzeć. Czemu tak jest?
Nie mam pojęcia. O!
Dobra, minąłem się jakoś z nim chyba.
Co jest?
Goni was.
Ventilation.
Wenty! Nie! O Jezus Maria, to Foxy biegnie. Dobra, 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 dobra. Rób KL, okej.
A, on Foxy, dobra, okej.
A! Chica i marionet!
A, fuck, złapał mnie, nie!
O! Zabił Rokiego! Zabił Rokiego, Max!
Nie, na samym końcu mi zza rogu wyszedł!
O.
Goni, jestem przy tobie, hom! Uważaj, bo on skacze!
Nie!
Uważaj, bo on skacze!
Czym się spektowało, Max?
I marioneta, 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 marioneta.
Chucken.
Marioneta mnie goni!
Ale nie masz w ogóle nic. Możesz zaraz stracić życie.
Chucken! Czym się spektowało?
A!
Z.
Karambo.
A!
Na samym
Max?
Marioneta mnie goni!
końcu.
Max? Max! Dawaj, tylko 14 sekund!
Balloon Boy! Balloon Boy! Wpadłeś w niego!
A! A, mam go!
Tylko 14 sekund!
A! Jak nie masz wentów, to ci się pojawiają, kuźwa, wszystkie te!
Ta.
Oh god.
Bez przerwy widzę.
Dam radę, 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 dam radę.
Dasz radę, zrobisz to.
5 sekund, 5 sekund, 5 sekund, Max.
Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
Więcej niż 5
I...
Marioneta, zostaw mnie.
sekund w sumie to jest.
O, o.
Jezusie!
Jak go goni!
Jest!
Jest!
O!
Chłop zrobił piątą noc.
To co, panowie? Szósta noc?
Sobota?
O!
Mamy płacone za sobotę?
Sobota, kurde, nie chce mi się w weekend pracować, ale dobra, let's go.
No, let's go.
Będą nadgodziny, będzie dodatkowe pieniądze, chłopaki.
Ale jajo.
Dobra, czyli wentylacja to na pewno jest, jak nie masz wentylacji, to więcej fantomów się pojawia.
Kurde no.
Te.
20 parę sekund mi brakło.
No.
A mi, wiesz, brakło tak z 4 godziny.
Aj.
<laughs>
Ale najgorsze jest to, jak mi się on pojawiał zza rogu zupełnie, bez głosu, bez niczego. Nie miałem kiedy nawet
No bo on skacze, ja
Tak, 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 tak.
wcisnąć.
zauważyłem, że jak on was goni, to on tak skacze przez połowę mapy.
Mhm.
Dziwnie.
To ten łom to dla mnie był bezużyteczny, nie użyłem go ani razu.
Mhm. Ja biorę latarkę, bo dobrze mi się.
Też biorę latarkę, fantomy łatwo się otwiera.
Night Six, co to będzie?
Let's go, night 6.
Dobra, pamiętajcie, żeby uaktywniać te...
O, ventilation już padło.
A, łom tu jest.
Dobra, też biorę łom.
Wentylacja jest offline już.
Idę zrobić.
O, o. No ale tam jest Springtrap.
Nie widzę go tu. Tam on stoi dosłownie przy wentach.
Nie.
Ej, balon już się pojawia, what the fuck?
What the fuck, stanąłem?
A, bo nie ma wentów.
No bo jest ventilation system offline.
A ja stanąłem przed nim!
Musicie go...
Co jest?
Co jest?
O nie, on tu będzie biegał jak w czwartej nocy, tak przypuszczam.
Co jest za epicka muzyka?
O, ba, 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 ba,
<laughs> Ba, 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 ba.
Co on?
ba. Springtrap. Trzeba wenty zrobić!
Trzeba Ta.
Idę, idę, idę. Czy już można?
Idź rób wenty, idź rób wenty.
Można.
O, chica!
Hi.
Foxy! Jest za tobą, jest przed tobą!
What the fuck?
Co jest grane?
Chica, Foxy, wszyscy mnie zaatakowali!
Gdzie jest? Wszystko to mruga, ja nic nie widzę. Gdzie jest latarka?
Zabrali mi.
Widzę Springa, dobra.
A!
Nie, nie zrobiłem wentylacji.
Robię wenty! Ej, nie można wentów zrobić!
A!
To nie można robić wentów!
Nie można wentów zrobić?
Ventilation! Ventilation has broken! Nie można!
To dlatego nie... O.
Stabił mnie chłop.
Co, już?
Max, tak.
What the fuck? Ej, z jakiej odległości on mnie zaatakował? Springtrap.
A.
Aha, ja nie mogę.
Tak, tak, tak.
Nie można robić wentów. To jest noc bez wentów. O fuck.
Czyli latarka jest must have.
Zostałeś sam, Max.
What?
Tak, Springtrap mnie zaatakował i nie mogłem od niego uciec i od razu drugi raz mnie zaatakował i padłem.
Tak, ja też nie mogłem nic zrobić, bo mnie fantomy kuźwa przyszpiliły do ściany.
<laughs>
Czyli jest się na hita.
Ja nie wytrzymam tylu Ja nie wytrzymam tylu godzin sam!
Nie, na dwa, na dwa. Dasz rady, dasz rady, Max.
Nie dam rady!
Dasz rady, uwierz w siebie, uwierz w siebie.
Marioneta mnie goni, wszystko mnie goni.
Nasze rozczłonkowane ciała wierzą w ciebie.
No bo my nie znaleźliśmy latarki na sam początek.
Ja miałem. O. Pff. Jakie tuli
O, o, o!
Nara, nara, nara!
tuli.
Zostaw mnie! Bobo!
O, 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 uciekaj!
Bobo!
<laughs>
No!
Jak było blisko.
<laughs>
Iha!
I ha, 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 ha.
<laughs>
Ferrari.
Ale on nie biegnie jakoś tak mega szybko.
Ferrari! Ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
No, on był za tobą, tam gdzie ventilation.
Wiem, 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 wiem. A! O fuck.
Chica Mangle naraz! O wow.
O! A! Dobra, nara.
O wow, co tu się dzieje?
Nara. Puść mnie!
Gdzie on jest? Wentami mi wejdzie, co nie? Yep.
Tak.
Chodź. A.
<laughs> A mogę się audio mu puścić.
Zostaw mnie! A zrobiłem audio! A bo nie ogarnąłem, że zrobiłem to audio.
Ta, zrobiłeś.
<laughs> Hello?
Serio to jest zepsute? Fuck off. A Jezus Maria, ile was tutaj.
Ta animatrony mnie przyszpilił. Ta latarkę kuźwa nie mogłem znaleźć, miałem łom. Łom jest bezużyteczny tej nocy.
O, balon śmieć.
A, balon śmieciu ty.
O.
Fredosław. Fryderyk tam chodzi. Ty, jak się ktoś tepnął? Co to było?
Zatrzymał się, zatrzymał się, zatrzymał się. A.
O, balon śmieć.
A, zostaw mnie. Zostaw mnie!
Kurno, tym...
Jaki chaos!
Gdzie są latarki?
No.
A mogliśmy w sobotę odpocząć jednak. <laughs> Szósty dzień.
No.
Znaczy szósta noc.
No.
Zostaw mnie.
Ja se tak pograłem. Oj, ja se tak bardzo pograłem.
No ty też w ogóle.
Please. Please.
Masz watch together.
Dobra.
No, Watch Together z kumplami mam teraz.
Where is he? Oh shit.
Mnie boli dupa, że...
Chyba wiem, jak nazwę ten odcinek.
Mnie boli dupa, że tamtej nocy nie zrobiłem.
Dawaj! No Max, biegnij! Brrra!
On skoczył, Max, za tobą.
Skrbababu!
Hello?
Skrbababu! Jest tylko jedna latarka?
Jak on zasuwa!
Mhm. Jak Chica się pojawiła.
No ma latarkę, chłop i przeżywa to wszystko.
Powstanie Chiki. No, nie no, na tej nocy to tylko latarka.
O, nowa latarka. Give me. Yes! Nową baterię mam. Won! No won! Okej. A.
Nie ma innej opcji, to tutaj tylko latarka.
Ta.
Where is he? Where is he?
Hello?
No. Where is he?
Nie wiem.
Taka epicka muza fajna w tle.
O, jest, widzę go! Aaaa! Goni mnie ta!
Ej, jak on przeżyje wszystko.
Won!
Jest dopiero druga, ty. To nawet nie jest połowa czasu. Hello? O, balon A nie, marioneta.
Marioneta go złapała.
<laughs>
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Puść mnie! O fuck.
Fajnie, fajnie. <laughs> Jeszcze 4 godziny.
Podoba wam się gra?
Zarąbiście, zarąbiście.
Won.
Jak się bawisz, Rocky?
Mi się wydaje, że Chica ciągle przy tych automatach się pojawia. O, Mangle tu.
Won!
O, o.
Oj, błąd, błąd, błąd.
Oj, chyba źle zrobiłeś.
Albo i nie?
Where is he? Where is he?
Albo i nie?
Where is he?
O!
O! Złapię cię! Złapię cię w tych wentach, chłop!
Nie?
Nie!
Nie złapał cię?
Nie złapał mnie!
Jak?
<laughs>
Jednak oszczędził chłopa.
Ja nie dam rady, chłopaki!
Hi!
Dasz radę, jeszcze 3 godziny.
Bo nie dam rady!
<laughs>
Wierzymy w ciebie, wierzymy. Na 100%.
To jest too stressful!
Dwa stressful.
Mniej stressful byłoby ten Lethal
Jaki balon.
Too!
Company.
Oh, fuck off! Oh, fuck off!
Chyba oho. Oj, marionetka. Za tobą, no. Wszystko przyjmuję na klatę. O, Fryderyka weź sobie jeszcze.
Where is he?
A.
Tu zaraz audio masz pod bazą.
Won. Won. Won!
Nice.
Nie, nie zwróciło to jego uwagi.
Offline.
Latarka mi się kończy!
Jesteś offline. Jaka muza teraz ten, jakie skrzypce weszły.
Łatwiej by było... Właśnie... Tak, łatwiej by było, gdy w sumie wszyscy trzej mielibyśmy te latarki.
Tak!
Robisz audio?
Robię audio. Please, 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 please.
Jest git, jest git.
Where is he?
Nie widać, nie widać. <laughs> Że za coś takiego nie ma copyrighta.
O, idzie wentami.
Bo to jest chyba muzyka z tych...
A, won.
Z Bloodborne'a.
Mhm.
O, fuck off.
Bloodborne.
Aaaa!
O, marioneta cię dogoni, ona jest chamska.
Wiem! Trzeba się na nią patrzeć, to się zatrzymuje.
Co za hamidłek biegnie.
Epic Music!
No, Epic Music.
<laughs> Od razu w montażu.
O!
Chica.
O fuck.
Nie no, Max to przetrwa na luzie.
Nie.
Nie na żadnym luzie.
Aaaa!
Jak go złapię chociaż raz, to już po robocie.
Zostaw mnie! Puść mnie!
A, muza się skończyła. A nie.
Nie, nadal trwa.
<laughs> Zaczęła się.
Where is he? Idzie tędy, idzie tędy, idzie tędy.
Ale czemu on nie
Halo?
Hello?
szarżuje jak wtedy? To mnie zastanawia.
Co jest?
Może taka była noc wtedy.
Co jest kuźwa?
Trzecia. Max już
Mangle.
A marioneta, marioneta.
połowę.
Nie, Mangle.
Ale goni mnie marionet też.
No ale Mangle wydaje ten dźwięk.
Please don't.
Dasz radę jeszcze połowę czasu.
Nie dam rady, kuźwa!
No spokojnie.
Przypomnę ci, że my padliśmy jeszcze przed pierwszą.
Nie uda mi się, chłopaki.
<laughs>
No, ja padłem w te dwie noce na luzie, więc...
Nie uda mi się, nie uda mi się, nie uda mi się, nie wiem, że marioneta mnie goni!
Marioneta.
A!
<laughs> Robisz audio?
Puść mnie!
O, jak go przytula,
Robię!
<laughs> To audio.
Puść mnie!
ojejku! Patrz to, jak go ładnie przytula.
Puść mnie!
Nie słychać go. Wenty chyba.
Idzie wentami, dobra. Ja pójdę tędy. Won.
<laughs>
On wentami idzie wolniej.
Chyba. No tak, tak, tak. Tylko że raz mnie złapał w czwartej czy w trzeciej nocy w wentach, bo on był szybszy w wentach wtedy.
Pierdzielę. Hello? A! No i marioneta się znowu pojawiła.
Szkoda, że nie można się odrodzić za bobusy, nie?
Tak, o 5:59 się odwróć.
A przydałaby mi się wasza pomoc tu.
Tak chucken się odradza, 5:59.
Ja mam bardzo ekscytujący odcinek z oglądania chłopaków.
No cóż, słuchaj, a teraz widzisz, jak ja zawsze miałem, jak ja pierwszy ginąłem. Wszędzie, w każdej grze.
Co jest? O!
To Freddy.
O, to był Fredos.
To Fryderyk.
Nie, on też był. O god.
A tam Chica.
Skoczył chyba.
A, marionet!
Bo się tak zatrzęsło.
<laughs> Jak płynie.
Zniknęła.
Wiem, na marionetę trzeba się patrzeć.
No.
Ciekawe.
<laughs>
A. Jestem offline. Marionet. O god, nie mogę się teraz Balun! Spierdzielaj.
Ich tu jest za dużo.
Najgorsze jest to, że mi się latarka zaraz skończy!
A nie masz kolejnej?
Nie.
Dawaj audio zrób, jak cię marionetka nawet dogoni, to wiesz, to będzie cacy.
Nie mogę.
Jak to nie możesz?
Marioneta jest blisko.
A, nie chodzi o marionetę, tylko
A, zapała go.
Fuck, po mnie!
chodziło o tego, Springtrapa.
Po mnie! Po mnie!
Nie, nie zdążysz, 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 zdążysz!
Nie zdążę! Nie zdążę!
Zdążysz!
What the fuck?
Zdążysz!
Jeszcze Freddy z banklem.
Fuck! Nie mam latarki, złóż!
Złóż.
Już nie mam latarki!
Dasz rady.
Jogurt 7 zbóż for men.
No gdzie? No 2 godziny jeszcze! Jeszcze marionet!
No!
O, mam.
O, co jest?
Co jest? O!
E?
Uciekaj, musisz chyba znaleźć wyjście, dajesz!
Co, what the?
Wyjście, wyjście musisz znaleźć. Exit.
O co tu chodzi?
Where is exit?
Tędy, tędy.
Nie tędy!
Dobrze, dobrze, Max! Tamtędy! I prosto!
Którędy?
Prosto!
Tu? A, dobra.
O!
O!
What the fuck?
Chłopco uciekł! Co jest grane?
Spierdzielam stąd!
I ty nie dasz rady, he? I ty nie dasz rady!
Co jest? Ale nie było szóstej.
A! A!
What the fuck?
O co tu chodzi?
<laughs>
A ty się wracasz?
Nie wiem! Co ja tu robię znowu? Po co?
Wróciłeś się. Nie wiem.
Nie, tędy, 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 tędy chyba.
Może chodzi o inną drogę?
Ta.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
O,
What?
Cześć, Chucken.
cześć!
Exit,
Ale
A bo jest exit.
exit, exit.
labirynt, ale labirynt.
Uuu! Uciekam!
Korąba!
Co tu się dzieje?
What the fuck?
Epic!
Ty no chłop zrobił szóstą
Aaaa!
O!
noc!
No co za chłop! I ty, Max, mówisz, że dla ciebie, że nie są dla ciebie te fnafy, nie?
Padaj! Co mam? Co mam? O fuck.
Co, o co chodzi?
Nie, to jest...
Łomem!
Łom, łom masz, łom masz!
O fuck off! Aaaa!
Masz łom! Musisz go uderzyć!
Wiem, wiem.
Kurna, ale epic fight!
On będzie szarżował, on będzie szarżował.
W razie czego kolejny łom masz.
Gdzie?
Tu, w tym samym miejscu!
Leży, leży.
O fuck.
I będzie kolejny chyba.
Fuck, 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 fuck.
Leży tu, leży tu, o właśnie!
Ile mam cię tak bić?
Dawaj go, dawaj go na pyrę, kurwa!
Jaki boss fight!
A! A!
O
O
O!
nie!
nie!
Jeszcze jesteś na jednego strzała, wstawaj, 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 uciekaj!
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Jak mam go bić?
Dopiero teraz, teraz, teraz! O!
Mam go.
Jak ryknie, jak ryknie. O!
Dobra, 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 dobra.
I...
Czy go pokonał?
Nie wiem.
Nie.
Nie, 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 nie.
Czekaj, czekaj, jak będzie szedł, to go bij. O! Nice. Za tobą są kolejne, albo dobra.
Kolejny za tobą był. A, dobra.
Ile? Ile jeszcze razy?
O, teraz?
Może 5?
Nie! O, właśnie, dobra, bierz,
Zdążyłem, zdążyłem.
Okej, okej.
bierz, kolejny, kolejny!
What the fuck? Dobra.
No ile mam cię razy bić?
Już 6 razy? Nie gadaj, że to 10 czy coś.
A! A!
7.
No!
Jak tu wszystko płonie!
Giń, gnoju!
<laughs> 8.
8?
Gdzie jest łom? Dawaj miło.
Może latarką powinieneś go zaświecić po ataku.
Nie.
Nie wiem. Nie wiem.
Wiesz co, tak mi się wydaje.
O!
O nie!
O, Max nie żyje. O!
Nie! <laughs>
O! O!
Kurwa!
<laughs>
A tak było blisko.
No ile razy miałem go ubić?
Mi się wydaje, że
Kurde!
Czyli szósta noc jeszcze nam została do grania.
faktycznie powinien... Ale mi się wydaje, że powinieneś był faktycznie latarką, że to było okienko, bo z jakiegoś powodu dostawałeś te latarki pod nogi.
Nie, to była moja jedna, którą zostawiłem wcześniej.
Ta, to była jedna.
Myślisz? No dobra, no to nie wiem.
Ta.
Kurwa!
<laughs> Było blisko.
No ja miałem piękny gameplay z tej gry.
Nie będę!
No cóż.
Nie będę w to, nie gram w to. Do widzenia, kurwa.
<laughs> Nara.
No to był piękny gameplay z tej gry, powiem szczerze. Ja miałem zarąbiste te wrażenia.
Mamy powód, żeby wrócić jeszcze. Oj tak.
Siema, Springboy.
O, siema Foxy.
Co tam, kolego?
<laughs> Foxy mia.
<laughs> Tak byłem blisko, żeby go pokonać, no.
No cóż.